Dzień dobry, a więc kolejny raz widzimy się w grze Deep Freeze. Tym razem odcinek na rok 2024, a właściwie na jego rychłe zakończenie. Zobaczymy, do którego etapu uda mi się dotrzeć w tym roku. Żeby było ciekawiej, nie trenowałem przed nagrywką, tak więc ani też nie robiłem jakichś dodatkowych nagrań, jakichś podejść próbnych. Tutaj jest czysta spontaniczność. Zobaczymy, czy faktycznie bez poprawy jakiegoś, powiedzmy, bardziej tryhardu, czy uda mi się pobić wcześniejszy wynik, albo też chociaż jeden z jakichś poprzednich wyników, tak, które były w poprzednich latach. O, jest kotek. Kotek chyba tak, 15 tysięcy, właśnie pamiętam, że kotek był dość cenny, jeżeli chodzi o punkty. Też jest kwestia punktów, tutaj nie chodzi tylko o ściganie się na, powiedzmy, no, ściganie się w cudzysłowie z samym sobą. Nie chodzi tutaj tylko o kwestię, prawda, dojścia na jak najdalszy, na jak najtrudniejszy poziom, ale chodzi przede wszystkim o punktację, tak? To jest coś, na co zwracam zwłaszcza w ostatnim czasie szczególną uwagę, chociaż w ostatnim czasie brzmi dość abstrakcyjnie, biorąc pod uwagę to, że tak naprawdę no, te odcinki są co roku, więc powiedzmy, że tutaj ten wachlarz czasowy jest naprawdę, naprawdę długi. No cóż, już 70 tysięcy, zobaczymy jak dalej i mamy pierwszego bossa, 70 tysięcy punktów, pierwszy boss. Nie najlepiej chyba, ale też nie najgorzej wydaje mi się. Póki co, proszę zwróćcie uwagę, nie straciłem jeszcze ani jednego życia. To jest właściwie najłatwiejszy boss, więc tutaj myślę, że pokonanie go będzie czystą formalnością. Też właściwie pierwszy raz to nagrywam na nowym komputerze, więc no też generalnie feeling ogólnie tutaj gry jest inny, aczkolwiek nadal na Full HD, na trochę lepszym ekranie co prawda, ale nadal mimo wszystko na Full HD. Ale faktycznie przez to, że... No i skończyła się dobra passa. Przez to, że faktycznie jest tutaj ten HDR, no to troszeczkę inaczej ta gra wygląda mimo wszystko. Nawet to widać po flaszówkach, co ciekawe, ale wiadomo, tutaj te kontrasty kolorów nie są aż tak dopracowane, zwłaszcza w takiej, w cudzysłowie, pikselówie.
No, ten jeden mobek by mnie trafił w sumie dwa razy prawie, że. Ale nieźle, póki co tylko jedno życie. Ktoś pomyśli, no przecież nagrywać taki gameplay w 2024, no to też jest troszeczkę przesada, ponieważ no nikt już prawie tego nie robi. Ale moi drodzy, ja to robię. I to jest najważniejsze, że po prostu... Ale snajper, że się w tym po prostu odnajduję. I generalnie też, no już właściwie mówiłem kiedyś, że będę starał się raczej raz do roku też nagrywać takie materiały, więc powiedzmy, że podtrzymuję powiedzmy taką tradycję kanału. Też można porównać zawsze, jak się mój język ewentualnie zmienia, w cudzysłowie moja gadka, prawda, bo to wszystko się zmienia w czasie i faktycznie przez to, że jest to nagrywane tak rzadko, to każdy kolejny odcinek jest pewnym też, jeżeli chodzi o mój sposób dobierania słów i nie tylko, jest pewnego rodzaju snapshotem myśli jakby, tak? Można w ten sposób powiedzieć. Proszę się dobrze nad tym zastanowić, co teraz powiedziałem, dlaczego powiedziałem, że snapshotem myśli, więc też możecie napisać w komentarzach, co o tym sądzicie i czy to jest trafne, powiedzmy, trafna analogia. Natomiast tak bym to ujął, tak najprościej właściwie, snapshot myśli, czyli to, co po prostu mi się w głowie przetwarza, jak to formuję w zdania, tak? I właśnie przez tą rzadkość nagrywania tej serii to bardzo mocno widać, jak właśnie się to wszystko tutaj zmienia. Nie mówię, że jest lepiej czy gorzej, tak? Ja mówię tylko, że jest inaczej na pewno. I też specjalnie to nagrywam tak, że właśnie no, nie przygotowuję się też jakoś do samej nagrywki, tak? Bo kwestia ewentualnie tutaj treningu, movementu, gry i tak dalej, no to to jest co innego, ale też tego staram się nie robić w ciągu ostatnich chyba 2 czy 3 odcinków, czyli w ciągu tych właśnie dwóch ostatnich 3 lat, ale poprawcie mnie, jeśli się mylę. Natomiast faktycznie ta spontaniczność, która też dotyczy samego nagrania materiału, też powoduje właśnie, że ten język można bardziej prześledzić, tak jak on się zmienia. Dla mnie to jest osobiście dość ciekawe, bo mogę to sobie też sam porównać po prostu odtwarzając te materiały. No tutaj już ryzykowna akcja.
4 życia na drugim bossie. No niestety przez to, że się rozgadałem, no to straciłem czujność. I niestety dużo tych żyć utraciłem w bardzo, bardzo głupi sposób. Myślę, że te pieski chyba najbardziej tutaj mi utrudniają w cudzysłowie życie. I tak chyba było też w poprzednich odcinkach, jak dobrze pamiętam, że faktycznie właśnie te pieski wydawały się chyba najtrudniejsze. Tutaj też jest ciekawy poziom, bo jest dużo przeciwników, którzy mogą mi spaść na głowę, a tak naprawdę nie mam nawet możliwości... Life upa chyba jednego nie podniosłem, prawda? A tak naprawdę nie mam możliwości jakoś wejść tam na górę bardzo szybko, nie ma żadnego dołu, niczego, więc poziom tak platformowo dość trudny. Oczywiście dla takiego laika platformówek jak ja, ale też no nigdy tak nie zwracałem aż mocno uwagę na te właśnie skoki w dół, jakim one są właśnie takim overkillerem właściwie, jeżeli chodzi o przechodzenie danej planszy. Jak szybko można przejść. O, straciłem jedno życie, odzyskałem dwa, bardzo fajnie. Widzę, że tutaj gra mnie rozpieszcza. No tutaj ciężko coś zrobić z tym dziadem, detektywem Liskiem chyba, jak ja to nazywałem. Tak, jeszcze chyba żadnego moba nie unicestwiałem, co ciekawe, ale cóż. Jeżeli chodzi o, widzę, że trochę życia odzyskałem, to może jeszcze ten gameplay troszeczkę potrwa, ale miejmy nadzieję, że też nie za długo. Nie no, oczywiście żartuję, fajnie by było pobić jakiś nowy rekord, prawda? Tak więc wspomnę jeszcze, o ile znowu się nie rozgadam za bardzo i nie stracę czujności, ale wspomnę tylko, że jeżeli chodzi o Minecrafta, to szykuję naprawdę duży odcinek. Wspominałem gdzieś o tym, to jest chyba taki naprawdę arcytrudny poziom, gdzie się traci najwięcej życia. Takie mam wrażenie. Tak więc jeżeli chodzi o Minecrafta, no to właśnie szykuję bardzo duży materiał, znaczy duży może nie konkretnie ilościowo, No tutaj to nie wiem, jak tego dziada omijać. Chyba że w ten sposób bym to robił. No niestety tutaj. To już jest chyba kwestia wieku. Chociaż ze speed-upem może. No nie, niestety. No i jak na złość się aktywowały akurat w tym <laughs> momencie, w którym nie chciałem, żeby się aktywowały. A zobaczymy, co on zrobi, jak tutaj na przykład podejdę. Aha, to wtedy tak podlatuje. No dobrze. Nie, nie mogę go przeskoczyć niestety. No szkoda. I szkoda też, że zostały tylko 3 życia. Przepraszam, 2. Ale jemu też. Jedno odebrałem, jedno odzyskałem. Fajnie. No dobra, tu się schowam. Właściwie on nie jest wcale taki trudny. Można go, myślę, tutaj movementowo zrobić, nauczyć się tego bossa. Mhm. Nie wiem, czemu to się nie aktywowało. Ciekawe, czy na powrocie on też bije. No niestety dziabnął mnie skubany. No i się nie odbiła niestety ta kulka. Szkoda. No trudno. Właściwie mógłbym zrobić tak. No ale niestety najpotężniejszym bossem, moi drodzy, w tej grze nie są bossy. Tylko te pieski, które strzelają jakimiś, bo ja wiem, piorunami. <laughs> Tak więc to był Deep Freeze na rok 2024, gameplay świąteczny, tak to nazwijmy. A więc jako że święta, to chciałbym wam wszystkim życzyć wszystkiego dobrego, zdrowych, rodzinnych, spokojnych świąt, wszystkiego co najlepsze, przede wszystkim dużo zdrówka.
Bo niestety tak to w życiu wygląda, że wypadkową życia jest śmierć, albo odwrotnie, nieważne, zależy jak na to patrzeć. W każdym razie niestety, no, życzę wam przede wszystkim dużo zdrówka, tak? No i starajmy się szanować czas, który nam jeszcze pozostał, jak to mówi pewien YouTuber. Możliwe, że ktoś ogląda, więc będzie znał referencję, ale szansa na to jest kosmicznie mała, więc właśnie o to tutaj chodziło. Z mojej strony to tyle. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć!